Jest już z nami Wojtek Kozłowski, który przygotował dla Państwa prezentację Autodesk Docs i BIM Collaborate Pro dla biura projektowego. To jest jedna z czterech prezentacji, które Wojtek dzisiaj dla Państwa poprowadzi. Wojtku, jesteś? Wojtku, halo, halo.
Jestem, Klaudia jeszcze. Tak, halo, halo, słychać mnie teraz?
O, teraz słyszę Ciebie, tak, super.
Okej, wiesz co jest, mam jeszcze tutaj potrzebę, tak, znaczy problem dotyczący tylko tła.
Mały problemik.
Chciałem je sobie na moment szybko wymienić, żeby mam nadzieję było teraz wszystko dobrze.
Mhm. Dobrze, dobrze, dobrze.
Zobacz.
Wojtku, poproszę Cię tylko, jak już będziesz prezentował,
Tak.
złapaliśmy 15 minut,
No właśnie, zauważyłem to, więc nie wiem, czy ja mam starać się.
tak, z uwagi choćby na prelegentów zewnętrznych naszych, tak, postarajmy się ten czas troszkę nadgonić.
Rozumiem, czy ja mam nadgonić? Okej, dobrze.
Nie umniejszając merytoryki oczywiście Twojej prezentacji.
Oczywiście, dobrze.
<laughs>
To mam nadzieję, że możemy zaczynać i rozpocznę udostępnienie ekranu
Mhm.
i prezentacji.
Jeszcze chwileczkę, nie widać. Jest ok, Wojtku, powodzenia.
Jest ok, nie? Mam nadzieję, że wszystko widać i zapraszam Państwa na kolejną sesję.
Wojtku, przepraszam, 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 za szybko powiedziałam.
Tak.
Są takie szare paski.
No właśnie, wiesz, to jest coś, czego nie byłem w stanie na ten moment naprawić.
O, jeden z nich, tak, ten.
Tak, jeden zniknął, ten zniknął, natomiast ten górny właśnie nie chce mi się chować i powiem szczerze, nie wiem.
O, on chyba nie będzie zasłaniał prezentacji.
Mam nadzieję, że nie będzie tak bardzo zasłaniał.
Górny.
Tak, tak.
Dobrze, jedziemy.
Dobrze, dobrze. To zacznijmy. Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Wojciech Kozłowski, jestem inżynierem BIM w AEC Design. Zajmuję się wdrażaniem tych najnowszych technologii Autodesk głównie, czyli Revit, Navisworks, rozwiązania chmurowe. Nadzoruję pracę oczywiście nad też tworzeniem kontentu, bibliotek, tworzeniem nakładek. No i staram się Państwa wspierać w procesie właśnie cyfrowej transformacji. Podczas dzisiejszego spotkania zaprezentuję rozwiązania chmurowe Autodesk Docs i BIM Collaborate dla biura projektowego. Więc rozpocznijmy właśnie od platformy zarządzania dokumentacją, czyli Docs. My to już doskonale znamy. Jest to platforma CDE, czyli przestrzeń wspólna dla naszych działań. No i tutaj taki króciutki tylko slajd pokazujący to, że Tracimy mnóstwo informacji podczas procesów projektowych, mamy problem z koordynacją, to wszystko prowadzi później do problemów na budowie, tracimy też czas na poszukiwanie tych informacji i po to wdrażamy platformę CDE i Autodesk Docs w naszym tutaj portfolio, żeby właśnie uniknąć tych problemów, żeby poprawić efektywność pracy. To wszystko oczywiście jest związane też z normą ISO, którą zapewne też Państwo znacie i właśnie w tej normie jest mowa na temat tego, żeby w trakcie procesów projektowych wykorzystać takie wspólne środowisko danych, czyli CDE. Cała ta idea platformy CDE skupia się właśnie na tym, żeby ten proces projektowy podzielić na takie, jakby to powiedzieć, 3-4 fazy. Mamy fazę work in progress, czyli takiego opracowania projektu, tam mamy zespoły, mamy branżę, załóżmy architektów, konstruktorów, instalatorów. Ta grupa projektantów przenosi modele do przestrzeni współdzielonej, w której to przestrzeni właśnie odbywa się weryfikacja modeli, później one są akceptowane i możliwe do dalszego wykorzystania. Tak mniej więcej ten proces możemy w skrócie sobie opisać. Oczywiście na koniec procesu archiwizujemy te dane. Po co wdrażamy CDE? Po co wdrażamy ISO? No właśnie, po to, żeby przede wszystkim ujednolicić sposób pracy, tak, żeby ten sposób był spójny, żebyśmy w jednakowy sposób publikowali informacje, żebyśmy przechodzili procesy recenzowania, czyli procesy zatwierdzeń, żebyśmy pracowali na najbardziej aktualnych informacjach. To wszystko ma prowadzić do tego, żebyśmy skracali czas, prawda, tego procesu, żebyśmy efektywniej, prawda, działali, żebyśmy świadomiej podejmowali decyzje. No a to wszystko oczywiście prowadzi do tego, żeby redukować koszty i czas w trakcie tej całej fazy projektowej. Platforma CDE to jedno wspólne miejsce do zarządzania informacjami. W związku z powyższym tak możemy to w skrócie na takim ekranie, na takiej grafice przedstawić, czyli ja wyobrażam sobie, że moja platforma to nie tylko pliki, ale również zagadnienia, również formularze, również harmonogram, również zasoby, prawda, czyli zbiór wielu informacji, którymi mogę zarządzać. No i patrząc na rozwiązania chmurowe Autodesk, Warto zwrócić uwagę właśnie na tą przestrzeń, tutaj akurat pokazaną w kolorze niebieskim, czyli Autodesk Docs. To właśnie jest ta platforma, która spełnia właśnie to nasze środowisko CDE. To jest nasza główna część, na której opieramy się we wszystkich fazach de facto, tak? W fazie projektowej. Wykorzystujemy do tego oczywiście rozwiązania klasyczne, czyli AutoCAD, Revit, Civil, natomiast informacje, które tworzymy w tych produktach, chcemy publikować i wymieniać się właśnie z wykorzystaniem Autodesk Docs. Oprócz tego widzimy coraz częściej w procesach tutaj projektowych rozwiązania chmurowe, które rozszerzają nam te możliwości, ułatwiają nam tą pracę. Jednym z nich jest na przykład BIM Collaborate Pro, który właśnie w świetny sposób, efektywny sposób pozwala nam pracować bezpośrednio na chmurze Autodesk, prawda, z wykorzystaniem naszych natywnych, ulubionych narzędzi pracy. Patrząc jeszcze raz na rozwiązania chmurowe Autodesk, widzimy to, że Autodesk Docs staje się naszym centrum tutaj dowodzenia, systemem CDE, a rozszerzamy możliwości Docsa o dodatkowe moduły. Projektanci oczywiście będą zapewne iść w kierunku BIM Collaborate, czyli usług chmurowych, które poprawią ich tutaj koordynację, wymianę informacji, a pozostałe grupy związane z procesem budowlanym będą zapewne interesować się czy przedmiarem z modeli BIM, czy z płaskiej dokumentacji, czy realizacją budowy właśnie z wykorzystaniem Autodesk Build. Tak mniej więcej wygląda portfolio w tym takim małym wycinku. Tutaj akurat na poprzedniej sesji Maciek opowiadał o formie. To jest taka nadrzędna, pierwsza platforma czy usługa chmurowa, która pozwala nam rozpocząć proces projektowy, prawda, więc jest częścią tych rozwiązań tutaj, prawda, kolaboracyjnych, Construction Cloud. Tak możemy to sobie zwizualizować, a my skupimy się na tych takich podstawowych funkcjonalnościach, które już w pełni są wdrożone i możemy je skutecznie wykorzystać. No i rozpocznijmy może tutaj parę słów na temat samego Docsa i to, do czego on nam będzie wykorzystywany, do czego wykorzystamy go w procesie projektowym. Dla mnie osobiście ważnym elementem w tym procesie jest zarządzanie dokumentacją, zarządzanie modelami. Każdy architekt chce mieć przestrzeń wspólną, w której będzie panował nad plikami, prawda? No i aktualnie wiadomo, no, w takich klasycznych technikach wykorzystujemy albo serwer, albo jakieś inne rozwiązania, natomiast w ramach naszego, jakby to powiedzieć, rozwiązania, które wdrażamy Staramy się tą naszą przestrzeń Docs, prawda, wykorzystać do zarządzania. Tutaj ważną cechą jest to, że mamy pełną kontrolę nad tym, co się dzieje w takiej przestrzeni. To jest bardzo ważny element naszego systemu, czyli mamy możliwość narzucania uprawnień, mamy możliwość nadawania uprawnień na konkretne foldery, przypisywania konkretnych osób, czyli zespołów projektowych do konkretnych folderów. Mamy również ważną kwestię związaną z wersjonowaniem tej dokumentacji i modeli oczywiście, czy przechodzenia procesów zatwierdzeń. Tak w telegraficznym skrócie to są główne założenia Docsa. Warto też wspomnieć, że klienci, którzy mają wykupiony pakiet rozwiązań, czyli kolekcję AEC, wyposażeni są już w taką licencję. Tyle, ile mamy stanowisk, tyle mamy dostępów do Docsa. Więc już większość naszych klientów rozpoczyna taką pracę z samą kolekcją, wykorzystując właśnie Autodesk Docs. Dodatkowo do tego rozwiązania również wykorzystujemy Desktop Connector, czyli aplikację, która pozwala nam zobaczyć przestrzeń chmurową na naszym komputerze systemem Windows. Zobaczymy katalogi chmurowe, możemy wykorzystać te katalogi i pliki, które są zawarte w tej chmurze, prawda, w naszym procesie projektowym. Czyli ja jestem w stanie podlinkować sobie podkład kadowski, podlinkować model Revita, czy podlinkować model IFC bezpośrednio z przestrzeni chmurowej z wykorzystaniem samego Autodesk Docs i Desktop Connectora. To są takie również ważne elementy pracy. Kolejnym ważnym aspektem w realizacji projektów, w koordynacji projektów jest również zarządzanie całym contentem. Wiadomo, każda firma, każda branża zarządza swoimi rodzinami. To jest dosyć mozolny proces, trudny. Wiele razy podczas fazy projektowej zmieniamy te rodziny. No i teraz właśnie przestrzeń chmurowa pełni też rolę takiego miejsca, w którym zawsze trzymamy aktualne rodziny projektowe. Dodatkowo na przestrzeni chmurowej również trzymamy wszystkie dodatkowe informacje, takie jak na przykład pliki parametrów współdzielonych, prawda, czy szereg innych dokumentów, które stanowią tutaj całą część procesu projektowego. Więc no, dla komfortu pracy Docs no, jest takim no, najważniejszym elementem, od którego rozpoczynamy działania. No i tutaj możemy zobaczyć sobie jeszcze parę rzutów z ekranu dotyczących właśnie między innymi kontroli, uprawnień, prawda, porównywania wersji dokumentów. Tutaj akurat porównywanie widzimy w dokumentacji płaskiej, natomiast również możemy taką porównywarkę wykorzystać dla modeli BIM, modeli trójwymiarowych. To staje się ważnym również elementem tej naszej podstawowej platformy Docs. Oprócz tego ważnym elementem, zgodnie ze standaryzacją ISO, jest również proces zatwierdzeń, czyli wydajemy model i chcemy przejść zatwierdzenie tego modelu, więc możemy uruchomić bardzo proste narzędzia, które pozwolą nam ten właśnie proces w miarę szybko i bezboleśnie przejść. Proces konfigurowalny, proces, który oczywiście będzie służył do wszelkiego rodzaju zatwierdzeń w trakcie procesu projektowego. No i tak dochodzimy do kolejnego modułu, czyli BIM Collaborate, czyli rozszerzamy funkcjonalność. Jak widać, ta funkcjonalność kolaboracji pozwala nam dużo więcej realizować. Przede wszystkim pozwala nam usprawnić pracę w samych środowiskach natywnych, czyli na przykład w Revicie. Pozwala nam oczywiście tutaj przejść jeszcze dodatkowe procesy, procesy związane z koordynacją, detekcją kolizji, komunikacją, prawda, w zespołach projektowych. Czyli efektywniej będziemy projektować, będziemy lepiej podejmować decyzje w trakcie takiego procesu. Jak widzicie Państwo tutaj na ekranie, do dyspozycji użytkownicy mają dwie wersje. Mamy BIM Collaborate, czyli Docsy możemy rozszerzyć do usługi kolaboracji bądź do usługi Collaborate Pro. Warto zawsze zwrócić uwagę, dla kogo, dla jakiej grupy użytkowników preferować daną usługę chmurową. Dla kogo Collaborate? Przede wszystkim dla osoby, która przegląda i koordynuje projekt, dla osoby, która nie musi otwierać modelu Revita, prawda, w przestrzeni chmurowej, chce tylko nadzorować ten proces, chce przeprowadzać analizę projektu, chce łączyć model ze sobą, chce przeprowadzać detekcję kolizji, chce mieć wgląd w każdy moment tej fazy projektowej, prawda, i po prostu śledzić ten proces, zarządzać zmianami, czy wręcz, tutaj jest ciekawy punkt, automatycznie publikować projekt. Oczywiście zgodnie z właśnie tutaj modułem Design Collaboration, który usprawnia nam ten proces właśnie komunikacji, czyli publikacji, cyklicznych publikacji modeli poprzez właśnie ten timeliner, czyli taką przestrzeń, w której widzimy, który zespół w którym momencie publikuje model, prawda, i to usprawnia nam tutaj komunikację.
A dla kogo Collaborate Pro? Przede wszystkim dla projektantów, którzy chcą opracowywać projekt bezpośrednio na serwerze chmurowym Autodesk. Jakie ma to zalety? No, przede wszystkim to, że nie musimy w jakiś bardzo skomplikowany sposób konfigurować serwerów, prawda, czy używać jakichś dodatkowych narzędzi. Po prostu zapisujemy model centralny w chmurze i od tego momentu możemy swobodnie się synchronizować i publikować modele. Możemy pracować w dowolnym miejscu, o dowolnej porze. Nie ma żadnych ograniczeń. Ta praca zespołowa, wręcz bardzo często mamy taki odzew od klientów, że praca jest szybsza, synchronizacja jest szybsza, nie ma żadnych problemów z plikiem, nic się nie psuje, wymiana informacji jest na pewno dużo lepsza. Oprócz tego oczywiście ta praca zespołowa natywnie, prawda, w środowiskach, które nam odpowiadają, może się odbywać czy w Civilu, czy w Plancie. Cała funkcjonalność oczywiście kolaboracji, czyli łączenia modeli, detekcji kolizji, komunikacji, prawda, również jest w tym zestawie dostępna. Czyli to są te dwie, to jest ta główna różnica pomiędzy właśnie tymi platformami. Warto też zobaczyć tą ewolucję pracy zespołowej. Jak Państwo doskonale znacie, pracujemy najczęściej w sieci lokalnej, natomiast wtedy no, ta koordynacja jest naprawdę bardzo ograniczona. Musimy szukać różnych dodatkowych narzędzi, sposobów komunikacji, żeby lepiej się wymieniać informacjami. Później rozszerzamy te możliwości na przykład o Revit Server, natomiast też tutaj mamy duże ograniczenia, wszystkim wolna praca często, prawda? Dodatkowo trzeba wyposażyć się w dodatkowe urządzenia, często dedykowany serwer do pracy tylko na modelu centralnym i tylko na tym jednym konkretnym projekcie. Dodatkowo jeszcze kwestie ograniczeń, jeżeli chodzi o format pracy, prawda, czyli ograniczamy się do formatu Revita, a gdzie DWG, gdzie inne formaty, które wykorzystujemy w procesach projektowych. Tego brakuje, więc przechodzimy płynnie do tych najnowszych rozwiązań, czyli usługi chmurowej BIM Collaborate Pro. Jakie są też różnice, patrząc jeszcze raz z takiej perspektywy tych podstawowych zasad pracy, czyli zwykłej serwerowej pracy, czy to będzie lokalna sieć, czy Revit Server, no to tutaj przede wszystkim możemy pracować zespołowo, wymieniać się informacjami z firmą, pracując jednocześnie na modelu centralnym, tak? A gdzie, prawda, tutaj kwestia uprawnień, nie mamy przestrzeni wspólnej, jakby to powiedzieć, do wszystkich plików, prawda? Brakuje nam tutaj narzędzi komunikacyjnych, czyli możliwości zgłaszania uwag, oznaczeń, możliwości właśnie takiej scentralizowania tej całej naszej pracy w jednym środowisku. To są te główne różnice pomiędzy pracą taką klasyczną, a pracą w chmurze. Pracując w chmurze, no to jest jakby troszeczkę zmienienie całego procesu, czyli tworzymy zespoły projektowe, prawda, i staramy się na tych zespołach tutaj pracować. Tutaj na razie, o, ten screen jest dobry, to jest właśnie wycinek w tej przestrzeni Design Collaboration, w którym możecie Państwo zobaczyć zespoły, które są utworzone, no i te zespoły zaczynają wymieniać się informacjami. Na czym ta wymiana polega? Na tym, że oficjalnie na tym timelinerze, który tutaj jest widoczny, dany zespół publikuje model. Inna branża może ten model przeanalizować, porównać zmiany i go w cudzysłowach skonsumować, czyli zaakceptować. Następnie po zaakceptowaniu takiego modelu, ten model jest automatycznie, prawda, linkowany z tej przestrzeni koordynacyjnej naszej, no i każda firma pracuje na tym zaakceptowanym, prawda, modelu czy opublikowanym modelu przez inne zespoły. W tej przestrzeni również odbywa się pełna komunikacja. Możemy wraz z modelem publikowanym załączyć dodatkowe pliki, prawda, nie wiem, jakiś raport zmian, wszelkiego rodzaju, nie wiem, wytyczne w trakcie procesu modelowania, czyli tutaj nie tylko wymieniamy się modelem, ale również, prawda, dodatkowym zestawem informacji. No i co najważniejsze, śledzimy zmiany, możemy te zmiany w bardzo dobry i taki szczegółowy sposób przeanalizować, wyciągając ID elementu, którego dotyczy ta zmiana, prawda, i później wyświetlanie tego elementu nawet bezpośrednio w Revicie. Ważnym elementem komunikacji staje się również zagadnienie, czyli możliwość stawiania pinesek w przestrzeni chmurowej. Oczywiście to narzędzie na razie jeszcze działa tylko w przeglądarce chmurowej, prawda? Czyli ja otwieram model w przeglądarce chmurowej i tam zaznaczam miejsca, które wymagają jakiejś korekty, poprawy, prawda? Natomiast no, czekamy na ten moment, kiedy Autodesk opublikuje nam możliwość tworzenia tych zagadnień bezpośrednio w Revicie. Mi akurat osobiście przestało to jakoś przeszkadzać, bo dla mnie dobrym miejscem jest też przeglądanie modeli nie tylko w swojej branży, szybkie przeglądanie modeli nie tylko w swojej branży, ale również całościowych modeli. Ja na tych całościowych modelach stawiam pineski. Pracuję, jakby to powiedzieć, bardziej tak jakby podobnie jak w Navisworksie, a nie w tym natywnym swoim środowisku, które, no, co tu dużo mówić, w stosunku do Navisworksa jest wolniejsze, przeglądanie tego modelu jest trudniejsze, bo wymaga no, znajomości tego modelu BIM i tego środowiska, prawda, tej organizacji, żeby móc to efektywnie przeglądać. Ważnym elementem jest również detekcja kolizji, którą wykonujemy na modelach złożeniowych. A tutaj mamy coraz więcej możliwości, coraz więcej korzyści. Za chwileczkę też opowiem Państwu parę słów na temat nowości, które zostały przygotowane w tym module. Natomiast no, dla mnie to też jest ciekawy moduł i wart wykorzystania. Nie czekam na tworzenie modeli złożeniowych. Ja jestem w stanie ten model błyskawicznie przygotować w chmurze i przeprowadzić detekcję kolizji w efektywny, szybki sposób. No właśnie, popatrzmy może na temat nowości, które pojawiły się w ciągu tych kilku miesięcy aż do teraz. Jedną z takich nowości jest moduł korespondencyjny, który macie Państwo w ramach modułów Collaborate dostępnych w zasobach chmurowych. Co to jest? To jest taki Outlook, w którym możecie Państwo komunikować się między zespołami w formalny sposób. Nie za pomocą Outlooka, ale za pomocą chmury. Jaka jest zaleta? Po pierwsze, mamy w jednym miejscu pełną komunikację koordynacyjną. Po drugie, możecie Państwo załączać do tej komunikacji pliki, które znajdują się w chmurze. Nie mamy żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o pojemność plików, którymi się chcemy podzielić. Ile czasu tracimy na to, żeby załączyć model, wrzucić go do WeTransfer i przekazać, prawda, link do pobrania pliku. Tego już nie ma. Tutaj nie tracimy czasu na przygotowanie materiałów do publikacji, tylko je po prostu od razu jesteśmy w stanie publikować. Dla mnie bardzo ważna funkcjonalność, bardzo ciekawa, no i oczywiście połączona z Outlookiem, drodzy Państwo, czyli cały czas mamy informacje również w tym drugim miejscu, czyli na przykład na skrzynce mailowej. Kolejna nowość, kolejna rzecz, którą warto na pewno, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że w trakcie publikowania takiego zagadnienia, czyli takiej pineski, w końcu możemy też tworzyć tak zwane markupy, czyli po stworzeniu pineski możemy otworzyć zdjęcie, które automatycznie się generuje nam w danym zagadnieniu i możemy w końcu opisać je właśnie tymi prostymi narzędziami markup. Pozwala nam to zwiększyć produktywność, prawda, i komunikację. Ten moduł dotyczy wszystkich tak naprawdę modułów, które Państwo wykorzystujecie. I Docs, i kolaboracja, i Build, czy Takeoff. Kolejna funkcjonalność to jest rozszerzanie Bridge, czyli funkcjonalności związanej z komunikacją pomiędzy projektami i w tym zakresie oczywiście tutaj możemy w końcu również wykorzystać rozwiązania kolaboracyjne, czyli pakiety, które publikujemy, możemy przenosić z jednego projektu na drugi, czyli mamy dwie firmy, które mają swoje chmury i możemy wymieniać się tymi pakietami zmian. O, to właśnie ta nowość, którą możecie Państwo również starać się wykorzystać w procesie koordynacyjnym. Kolejna nowość to jest wdrożenie nowego silnika, który po pierwsze przyspiesza, zdecydowanie przyspiesza proces automatycznej detekcji kolizji, grupuje te kolizje w dużo lepszy sposób, no i mamy lepszy obraz tego, co jest w projekcie do ewentualnie poprawienia. To jest bardzo ważna cecha i widać, że tutaj inżynierowie w Autodesku starają się ten właśnie punkt bardzo mocno podnosić, czyli przyspieszyć te procesy właśnie automatycznej detekcji kolizji. Kolejna rzecz to jest taka prosta funkcjonalność, która pozwala też nam na wyłączenie autoklaszowania, gdyż autoklaszowanie w jakimś tam momencie, prawda, może nam przeszkadzać, bo musimy oczekiwać na model złożeniowy, prawda, zanim on tam się sklaszuje, nie będzie dostępny, więc można dla konkretnych widoków, konkretnych przestrzeni wyłączyć, jakby to powiedzieć, automatyczną detekcję kolizji i przeznaczyć ją tylko i wyłącznie do tego, żeby analizować modele złożeniowe. Kolejna nowość, kolejne możliwości to zaawansowane narzędzia filtracji modelu. W końcu w trakcie przeglądania modelu możemy naprawdę w dowolny sposób znaleźć informacje w modelu BIM. Mamy zaawansowaną przeglądarkę modelu, która pozwala nam zaznaczać elementy, filtrować je po dowolnych, po wszystkich tak naprawdę parametrach, które są dostępne właśnie w modelach BIM. Zwiększa to produktywność i na pewno dzięki temu też możemy od razu zmniejszyć ilość kolizji, prawda, realizowanych w chmurze. No i to tyle. Tak mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że troszeczkę uda mi się przyspieszyć tą moją sesję i
Wojtku, dziękuję, dziękuję.
tak, już nie będę dzisiaj prezentował nic na żywo, żeby tutaj to właśnie ten czas troszeczkę nadgonić.
Ja pozostawiłam Państwu na czacie adres mailowy do Wojtka, także zapraszam serdecznie, jeżeli się pojawią jakieś pytania, tematy, które chcielibyście Państwo z Wojtkiem rozwiązać. Na czacie jest ten adres mailowy. Wojtku, w panelu Q&A widziałam, że się pojawiły pytania, także też poproszę Cię o odpowiedź.
Tak.
A Państwo...
Ale po sesji.
Proszę.
Po sesji mojej, tak?
No to jeżeli masz teraz czas, to może, znaczy pisemnie.
Pisemnie, okej, dobrze.
Pisemnie, tak. Jakbyś miał teraz czas, to chętnie, bo po tej sesji, która teraz się odbędzie, ponownie spotkamy się z Wojtkiem i Wojtek nam zaprezentuje, no bardzo ciekawy i na czasie teraz temat, analiza śladu węglowego w modelach Autodesk Revit.
Dobrze.
Także Wojtku, dziękuję Ci teraz, a teraz chciałabym powitać i przedstawić Państwu naszego gościa specjalnego, pani Katarzyna Tetfejer z Zarządu Morskiego Portu Gdynia.
Dzięki wielkie.